A czy wy przypadkiem nie uciekliście z domu?
Prostuj się, zrób kilka ćwiczeń.
Do aktorstwa raczej nie wrócę, bo są dorośli aktorzy, znaczy zawodowi aktorzy, którzy doskonale się sprawdzają.
Zobacz pod mikroskop, to się przekonasz.
Czy wyobrażacie sobie, że pozwalacie swojemu dziecku na samodzielną podróż autostopem? A może w czasach, gdy sami byliście dziećmi, był to wasz codzienny sposób przemieszczania się?
Nie jadę, na kilometr cuchnie dorszem.
A czym ma cuchnąć? Może Romeo i Julią?
Według Adama Bahdaja, autora książki Podróż za jeden uśmiech, która była pierwowzorem serialu z 1971 roku, do jej napisania zainspirowały go własne doświadczenia z podróży autostopowej.
Co podać, chłopcy?
Wuzetkę i duże lody.
Masz pieniądze?
Nie, a ty?
Ja też nie.
Musimy pamiętać, że w tamtych czasach taki sposób podróżowania był bardzo popularny, czego dowodem były książeczki autostopowiczów, które niejako potwierdzały dobre intencje podróżujących, a kierowcom pozwalały na uczestniczenie w loteriach.
Łajzo, przez ciebie straciliśmy fantastyczną okazję.
W dzisiejszym odcinku zabierzemy Was za kulisy tego kultowego serialu. Sprawdzimy, co dziś robią jego główni bohaterowie, pokażemy miejsca, w których kręcono zdjęcia, odkryjemy kilka ciekawostek i przyjrzymy się samej produkcji.
Pani go nie zna. On potrafi wejść, a za żadne skarby świata nie zejdzie.
Jesteście gotowi na podróż za jeden uśmiech? Zaczynamy! Produkcja. Serial Podróż za jeden uśmiech, jak wspomnieliśmy, to ekranizacja powieści Adama Bahdaja, który napisał ją w 1964 roku. Bahdaj był bardzo popularnym pisarzem dziecięcym okresu PRL-u. Poza podróżą napisał m.in. takie książki jak Stawiam na Tolka Banana i Wakacje z duchami, które również doczekały się swoich ekranizacji.
Mamy trzech podejrzanych. Każdy z nich, a może wszyscy razem maczali palce w tej hecy z duchami.
Ponadto wiele jego opowiadań można znaleźć w książeczkach z serii Poczytaj mi mamo, którą z pewnością wielu z Was doskonale pamięta. Adam Bahdaj był scenarzystą serialu Podróż za jeden uśmiech, dzięki czemu adaptacja doskonale zachowała wierność oryginalnym dialogom i spójności fabularnej.
Gdzie my właściwie jesteśmy?
Gdzieś w Polsce.
Jestem strasznie głodny.
To przełknij ślinę, to ci przejdzie.
Wszystko to dzięki temu, że Bahdaj doskonale wiedział, które z wątków dydaktycznych i komediowych powinny zostać przeniesione na ekran z jednoczesnym zachowaniem charakterystycznego dla swojej twórczości balansu pomiędzy beztroską przygodą a poważną życiową lekcją.
Autostopem? Przecież nie mamy książeczki.
A Jack London miał.
No i co pomyśli mama na Helu?
Reżyserem był Stanisław Jędryka, którego można wręcz nazwać niekwestionowanym specjalistą od adaptacji literatury dziecięcej oraz młodzieżowej. Miał on swoistą intuicję do pracy z młodymi i nieprofesjonalnymi aktorami, a także talent do stworzenia dynamicznej i wciągającej narracji.
Super! Bo ta walizka to ciemna mogiła.
Wielka rzecz, może z nami nie jechać.
Ale przyrzekłem jej, że będę się nią opiekował.
Warto wspomnieć, że Podróż za jeden uśmiech nie jest jedynym serialem, przy którym współpracował z Bahdajem. Był reżyserem także m.in. serialu Stawiam na Tolka Banana.
Miej honor i odczep się, a najlepiej zrobisz, jak pójdziesz do mamusi, żeby ci pieluszki zmieniła.
W przypadku Podróży za jeden uśmiech Jędryka skupił się na dynamicznej narracji. Serial składa się z 7 odcinków, z których każdy jest zamkniętą przygodą, a to utrzymuje wysokie tempo akcji. Ponadto w serialu wykorzystane zostały przez niego realne plenery polskiej drogi, co pozwala na traktowanie produkcji jako autentycznej. O miejscach kręcenia oczywiście opowiemy Wam za chwilkę. Muzyka do serialu została skomponowana przez Jerzego Dudusia Matuszkiewicza. Taka zabawna zbieżność z imieniem jednego z głównych bohaterów. Charakteryzuje ją dynamika i motywy jazzowe, które podkreślają tempo akcji oraz wakacyjny klimat. Zarówno współpraca Adama Bahdaja, Stanisława Jędryki, jak i Jerzego Matuszkiewicza, a także doskonały dobór obsady pierwszo- i drugoplanowej przyczyniły się do tego, że serial do dzisiaj jest traktowany jako wizualna oraz emocjonalna podróż definiująca polskie kino młodzieżowe. Miejsca kręcenia. Zamiarem reżysera było stworzenie serialu autentycznego, przez co wykorzystał prawdziwe plenery polskiej drogi. Dzięki temu Podróż za jeden uśmiech jest bardzo cennym źródłem informacji o realiach oraz estetyce codziennego życia w Polsce w początkach lat 70. ubiegłego wieku. Kręcono w miastach takich jak m.in. Kraków, Kazimierz Dolny, Chełmno, Gdańsk, Sopot, Hel, Jastarnia, Brodnica Górna i Dolna czy Kartuzy.
To moja walizka! To moja! Babciu!
Zacznijmy od tego, że Poldek mieszkał w Krakowie przy ulicy Grodzkiej. Jego kamienica stała naprzeciwko kościoła Świętego Idziego. W serialu zobaczymy również inne, dobrze znane miejsca Krakowa. Majestatyczny kościół mariacki, Sukiennice oraz dworzec kolejowy, z którego bohaterowie wyruszają w dalszą podróż. Grand Hotel w Sopocie od lat jest niemym świadkiem wielu filmowych historii, zarówno dramatów, jak i komedii.
Proszę, proszę pana, co pan robi?
To właśnie tu powstawały sceny do takich produkcji jak 07 Zgłoś się, Stawka większa niż życie, Sztos, W niebo wzięci i oczywiście Podróż za jeden uśmiech. W odcinku Polowanie na kapelusz Poldek trafia do Grand Hotelu w poszukiwaniu zgubionego kapelusza wartego 100 tysięcy złotych.
A co ty tu robisz, chłopcze?
Przyniosę pani kwiaty.
Kto je przysyła?
Jakiś podejrzany facet. Niech pani uważa, bo oni szukają kapelusza, którym jest schowany brylant za 100 tysięcy.
A właściwie wartego tyle, ile schowany w nim szczęśliwy kupon Totolotka.
Jest! Jest!
Brylant? Niech pan pokaże.
Jaki tam brylant? To kupon totolotka.
W tym samym odcinku chłopcy pojawiają się także na słynnym sopockim molo. Z kolei ostatni odcinek serialu Pożegnanie z Dudusiem rozgrywa się we wnętrzach zamku w Pieskowej Skale. Fani produkcji pamiętający scenę, w której Poldek wydostaje się ze strychu przez kominek w sali Kazimierzowskiej, mogą być zaskoczeni, nie znajdując tamtego elementu w rzeczywistości. Kominek nigdy nie istniał. Został stworzony specjalnie na potrzeby zdjęć z papier-mâché i gliny przez scenografa serialu.
Poldek! Ciociu Olu! Poldek, chłopcze, z nieba mi spadłeś! Nie z nieba, tylko ze strychu.
No i oczywiście Kazimierz Dolny, miasto wyjątkowo nam bliskie i niezwykle lubiane. Choć serial zrealizowano w czerni i bieli, bije z niego światło upalnego czerwcowego dnia. Taka już magia kina. W rzeczywistości zdjęcia w Kazimierzu Dolnym powstawały jesienią w październiku, mimo że na ekranie widzimy lato w pełni. Filmowcy wspominali, że młodzi aktorzy często musieli grać na wdechu, by z ich ust nie unosiła się para w chłodnym powietrzu.
Ani słowa po polsku. Shut up! Thank you!
W serialu zobaczymy m.in. rynek główny z charakterystyczną studnią, mały rynek, zamek, Górę Trzech Krzyży oraz okolice pod spichlerzem.
Nie martwcie się, piszę przez W, a nie przez F.
Można pisać przez H, byle się nie martwili. Na podpisu na co czekasz?
I w ogóle to oni nic z tego nie zrozumieją.
O to właśnie chodzi, dyplomatycznie, kapujesz?
Poprzez skupienie się na motywie autostopu twórcy przedstawili specyfikę podróżowania w okresie PRL-u. Wówczas o wiele ważniejszą od pieniędzy była uprzejmość oraz relacje międzyludzkie, co może także przyczyniać się do tego, że wielu z nas wspomina serial z sentymentem.
On jest trochę upośledzony, ma błędy w wymowie,
No, walizkę ma koncertową, a nie ma na podróż do Gdyni?
bo ma bardzo skąpych rodziców.
W poszczególnych odcinkach można znaleźć swoistą galerię ówczesnej motoryzacji. Najczęściej podwożącymi chłopców samochodami są samochody dostawcze, żuki oraz nysy, które wręcz stały się synonimem polskiej drogi.
Wysiadać, gapowicze! Co, nie mogliście poprosić?
Ja chciałem, proszę pana.
Chciałem, chciałem. Chcieć to za mało. Nauczycie się jeździć autostopem. No cześć, cześć.
O wiele rzadziej bohaterowie mogą liczyć na podróż samochodami osobowymi, w tym m.in. Warszawami i Syrenami, co budziło ich ekscytację.
Ile wchodzi do niego benzyny?
40 litrów.
Dużo pali?
Warto także wspomnieć o tym, że w serialu przedstawiona została także scenografia oraz moda lat 70., poczynając od dworców kolejowych, poprzez zajazdy i typowe osiedlowe podwórka, a kończąc na strojach i fryzurach bohaterów.
Dziękuję. To się dobrze składa, bo mam niezapłacony rachunek.
Jednym z elementów stworzonego pomiędzy głównymi bohaterami kontrastu jest miejski, modny styl Dudusia oraz o wiele prostszy ubiór Poldka. Ich stroje są również traktowane jako elementy ich osobowości. Który styl bardziej przypadł Wam do gustu? Dajcie znać w komentarzach. Ciekawostki. No dobra, znamy już podstawowe informacje o kulisach powstania oraz miejscach kręcenia serialu. Jednak to nie wszystko, co składało się na jego niezaprzeczalny sukces. 1. Jednym z istotniejszych elementów produkcji są dialogi pomiędzy bohaterami, które zostały przez Bahdaja wprost zaczerpnięte z książki. Ciamajda ty albo
Łajzo, nie mogłeś się pospieszyć? Przez ciebie na Boże Narodzenie tam nie dojedziemy i ten przeklęty grad.
Wiele z nich bardzo szybko weszło do potocznego języka i są do dzisiaj cytowane przez fanów. 2. Wątek z zagubionym portfelem będący osią fabuły zainspirowało prawdziwe wydarzenie z życia młodego Adama Bahdaja, któremu zdarzyła się podobna, niezbyt miła przygoda. 3. Serial był kręcony w trakcie wakacji, przez co odtwórcy głównych ról Henryk Gołębiewski i Filip Łobodziński spędzili większość lata na planie. To przyczyniło się do wytworzenia pomiędzy nimi prawdziwej chemii na ekranie. 4. Serial posiada również swoją filmową wersję z 1972 roku o tym samym tytule. Obsada. Z całą pewnością największym atutem serialu była obsada głównych ról. Stanisław Jędryka specjalnie zdecydował się na wybór nieznanych wcześniej twarzy, przez co uzyskał autentyczność stworzonej przez nich relacji. Kamera w ogóle ich nie peszyła. Umieli powtarzać duble. Przy długich ujęciach od razu łapali, jak trzeba zmieniać ustawienie, czasem szybciej niż zawodowi aktorzy. Grali, co było napisane, nie mieli problemów z pamięcią. Dialog w ich ustach nie zgrzytał. Poldka zagrał Henryk Gołębiewski, który został wyłoniony w przeprowadzonym castingu. Grę Gołębiewskiego cechowała przede wszystkim naturalność.
A co chcesz wiedzieć?
Wszystko.
To przełóż.
Kiedy dojedziemy na Hel? Czy Franek Szajba ożeni się z ciocią Anią i w ogóle?
Chłopiec nie tyle grał Poldka, co był Poldkiem, zaradnym i zdeterminowanym chłopcem z ulicy. Dzięki przenikliwemu spojrzeniu oraz spokojowi w trudnych sytuacjach widzowie niemal od razu uwierzyli w to, że jest on przywódcą całej wyprawy. Rola Poldka otworzyła Gołębiewskiemu drogę do dalszej kariery. Można go zobaczyć m.in. w Wakacjach z duchami.
Nie ma nic lepszego od kwaśnego mleka.
Są jacy goście u pani?
A mam jednego. Artystę, malarza.
Pewnie jakiś sławny. Z Warszawy?
A licho go wie.
Z kolei Filip Łobodziński w tamtym okresie marzył o roli w serialu Pan Samochodzik i Templariusze, ale nie przeszedł ostatniego etapu castingu. Los się jednak do niego uśmiechnął i otrzymał rolę Dudusia. Dzięki swoim umiejętnościom doskonale sportretował Dudusia, chłopca starszego, ale o wiele bardziej niezaradnego. Jego rola jest kontrastowa do postaci Poldka. Dzięki temu dostarczał wielu komicznych momentów, a jego narzekanie stało się znakiem rozpoznawczym granej przez niego postaci. Z czasem jednak Duduś przechodzi przemianę. Z rozkapryszonego mieszczucha staje się bardziej odpowiedzialny, co jest elementem wymiaru wychowawczego serialu. Co ciekawe, praca na planie nie zawsze była przyjemna. Te niezbyt miłe momenty Filip Łobodziński w jednym z wywiadów wspominał tak. Słowa widzów o kultowym filmie, o kapitalnych przygodach budzą we mnie niekłamaną zazdrość. Oni mają swoje przeżycie pokoleniowe, mogą komentować sceny albo parodiować bohaterów. A ja? Jak tu się przejąć tym, że chłopcy zostają zamknięci w samochodzie chłodni, skoro pamiętam z tego samochodu tylko smród? I jak emocjonować się rzekomym spotkaniem z dzikiem w lesie, skoro pamiętam, że tego dnia aprowizacja na planie sprowadzała się do nieświeżej maślanki i strasznie tłustych serdelków. Mordęgą było granie w garniturku, który w upalne dni stawał się dodatkową torturą. Gruba wełna zmieszana z włóknem sztucznym, na szczęście osławiona walizka Dudusia nie była taka ciężka, jak sugerowały nasze miny. Wnętrze wypełniały dwie nadmuchane piłki plażowe.
To co z nami będzie? Dostaniesz pół roku aresztu, 1000 złotych grzywny i będziesz siedział o suchym chlebie i wodzie. Nawet babcia ci nie pomoże.
Każdy chyba przyzna, że postać Dudusia nie należy do jego ulubionych bohaterów dzieciństwa. To w gruncie rzeczy wyjątkowa gnida, szczególnie gdy rodzice stawiają ci go za przykład. Nie identyfikując się z graną przeze mnie postacią, musiałem przez długie lata znosić wykrzykiwane w moją stronę Duduś. Poza tą dwójką w serialu wystąpiło wiele ówczesnych gwiazd polskiego kina, które w swoich epizodycznych rolach stworzyły barwny obraz społeczeństwa epoki PRL-u. Nie sposób nie wspomnieć o Janie Machulskim grającym ojca Poldka, Krystynie Borowicz, Januszu Kłosińskim w roli posterunkowego czy pięknej Irenie Karel. Do tego pojawiło się trzech wybitnych Jerzych. Jerzy Cnota, Jerzy Braszka i Jerzy Turek, który w serialu wsławił się recytowaniem fragmentów ze sztuk Szekspira.
Już iść? Jeszcze ranek nie tak blisko. Słowik to, a nie skowronek się zrywa. Ha!
Kierowców w serialu było wielu. Jeden z nich został zagrany przez Zygmunta Kęstowicza, który nucił sobie utwór Marka Grechuty. W tamtych czasach Grechuta był postrzegany jako artysta uznawany jedynie w kręgach inteligenckich.
W serialu zagrała także Alina Janowska, która wcieliła się w postać królowej autostopu. Jak wspominał to reżyser, bardzo chciałem, żeby Alina Janowska zagrała królową autostopu. Z duszą na ramieniu poszedłem do niej z tą propozycją. Po przeczytaniu scenariusza stwierdziła, że jest to znakomity materiał na stworzenie postaci. Myślę, że ona miała bardzo dobry wpływ również na to, jak grali chłopcy. Nie sposób nie wspomnieć o Leszku Herdegenie, który był wykonawcą ballady o Małym Rycerzu w serialu Przygody Pana Michała oraz o Edmundzie Fettingu, który był znany z ballady Deszcze Niespokojne z Czterech Pancernych oraz Nim wstanie dzień z filmu Prawo i Pięść.
Nie ma mnie, pani Kazimiero, i proszę zapomnieć, że pani mnie w ogóle widziała.
Panie profesorze, dziekan powiedział, że pana obecność w Amsterdamie jest...
Nie ma mnie, nie widziała mnie pani.
W Podróży za jeden uśmiech pojawia się także Bolesław Płotnicki, który był rekordzistą, jeżeli chodzi o udział w filmach Jędryki. Z tym aktorem oraz Henrykiem Gołębiewskim związana jest scena będąca zabawnym ukłonem w stronę tych widzów, którzy wcześniej oglądali Wakacje z duchami. W jednym z odcinków wystąpiła także Czeszka. Kiedy ekipa kręciła scenę na stacji benzynowej, podjechała na nią limuzyna z piękną dziewczyną oraz synem premiera Piotra Jaroszewicza, który wypożyczył zarówno swój samochód, jak i towarzyszkę. Swoją drogą kierowcą Mercedesa był Mieczysław Voit.
Jedzie.
Ne rozumím, ja jsem Češka.
Dorośli bohaterowie serialu zostali subtelnie wykorzystani do satyrycznego przedstawienia niezbyt uczciwych osób, z którymi główni bohaterowie mieli w swojej podróży do czynienia. Było to celowe, bowiem Bahdaj chciał uczulić młodzież na to, że nie wszyscy dorośli są godni zaufania.
Uciekłem. Tylko nikomu o tym ani mrumru, bo by mnie złapali i skończyłaby się moja wolność.
Mhm. Pan się ukrywa?
Mhm. Od 3 tygodni poszukują mnie w całej Polsce i nikt nie wie, gdzie jestem.
Z drugiej strony, dla kontrastu, w serialu przedstawiono wielu pomocnych ludzi i życzliwych kierowców, przez co w serialu stworzony został obraz polskiej wspólnoty. Co słychać u głównych bohaterów? Zastanawialiście się kiedyś, co stało się z chłopakami, którzy wtedy podbili serca widzów? Co dziś robią Henryk Gołębiewski i Filip Łobodziński, ulubieńcy całego pokolenia? Zacznijmy od Poldka, czyli Henryka Gołębiewskiego. Dla niego aktorstwo zawsze było raczej zabawą i przygodą niż planem na życie. Nie marzył o szkole teatralnej, nie gonił za sławą. Po prostu grał, bo to dawało mu radość. Pieniądze z kolejnych ról pozwalały mu żyć na całego, co nieco go zgubiło. Henryk Gołębiewski nie miał łatwo w życiu.
Byłem słaby i piłem. No, ja zazdrościłem ludziom, którzy na drugi dzień spojrzeli się i na wymioty ich zbierało. No. To im zazdrościłem tego.
Bo mnie smakowało.
2002 rok był dla niego dobrym rokiem. Film Eddie Piotra Trzaskalskiego przyniósł mu owację krytyków i wzruszenie publiczności. Zagrał tak autentycznie, że na długo zapisał się w pamięci widzów. Niestety, ta rola miała też swoją cenę. Od tej pory wielu zaczęło widzieć w nim tylko aktora o twarzy bezdomnego czy pijaka. Zanim jednak trafił na plan filmowy, planował zupełnie zwykłą ścieżkę. Chciał zostać malarzem pokojowym, tak jak jego ojciec. A kiedy propozycje filmowe się skończyły, wrócił do budowlanki. Mimo to od czasu do czasu wciąż pojawia się na ekranie.
Jack London w stanie Nebraska uciekał przez komin w piekarni.
A co z Filipem Łobodzińskim, czyli niezapomnianym Dudusiem?
To podejrzany typ. Nie ma zegarka, a samochód za ćwierć miliona. Jak myślisz, skąd on może mieć taki wóz?
Ciii, na pewno dmuchnął komuś i chce go sprzedać.
Choć drzwi do wielkiej kariery filmowej stały przed nim otworem, on zamknął je sam. W jednym z wywiadów przyznał, że aktorstwo go stresowało, a popularność nie zawsze była przyjemna. Słysząc za plecami okrzyki Duduś, wcale nie czuł się jak gwiazda.
Kiedyś taki okrzyk Duduś często nasączony był rodzajem, nie wiem, jakąś nutą pogardy.
Za to w świecie słów odnalazł się idealnie. Studiował iberystykę na Uniwersytecie Warszawskim, a potem przez lata pracował w największych mediach w Polsce: TVN-ie, w Polsacie News, TVP czy legendarnej radiowej Trójce. Pisał do kultowych magazynów Rock'n'Roll i Machina. Tłumaczył ponad 30 książek, a jego przekłady piosenek Disneya śpiewają kolejne pokolenia dzieciaków. I to wciąż nie wszystko. Muzyka to jego druga wielka pasja. Wraz z Jarosławem Gugałą założył zespół reprezentacyjny, z którym nagrał 6 albumów. Pisał teksty dla Justyny Steczkowskiej i Małgorzaty Walewskiej, tłumaczył autobiografię Briana Johnsona z AC/DC, a także poezję Pat Smith i Boba Dylana. W 2024 roku wydał autobiografię Filip Łobodziński z tym wymownym znakiem zapytania na końcu, bo jak sam przyznaje, to pytanie wciąż sobie zadaje: kim właściwie jest?
Stało się, mleko się rozlało, tak, Duduś Fąferski, którego nie znosiłem, również przez to, że ludzie sądzili, że wtedy, kiedyś tam, lata temu, że ja gram siebie w tym serialu. Po prostu pozwalam mu funkcjonować, wiedząc, że to ja to nie on, on to nie ja, ale skoro mogłem do tego się przyłożyć, to dobrze. Bo po prostu dałem komuś coś przyjemnego.
I tym sposobem dotarliśmy do końca dzisiejszego materiału.
Ciężka jak nieszczęście.
Skórzana z zagranicznymi nalepkami.
Może zabrali ci z wycieczki.
Z jakiej wycieczki?
No ci Szwedzi, co u nas jedli.
Szukaj teraz wiatru w polu.
Podróż za jeden uśmiech to jeden z tych seriali, które widzowie wspominają przez dziesięciolecia, pokazując swoim dzieciom, a następnie wnukom. Choć minęły dekady, Poldek i Duduś wciąż potrafią wywołać uśmiech, ten sam, za który wtedy wystarczył jeden bilet i odrobina marzeń. To opowieść o przyjaźni, dziecięcej ciekawości i marzeniach, które nie starzeją się nigdy. Bo może właśnie o to chodzi, żeby przez całe życie zachować w sobie choć odrobinę tamtego dziecięcego uśmiechu. Dajcie znać w komentarzach, za co wy go najbardziej cenicie i do następnego.